Polskiego snookera w klubie Hot Shots odbywały się otwarte Mistrzostwa Polski. Złoty medalista został wyłoniony w niedzielę po pięciogodzinnym pojedynku.
W imprezie wzięło udział pięciu reprezentantów miejscowego klubu. Najszybciej, bo już po fazie grupowej z turniejem pożegnał się Marcin Chmielewski.
Nie przygotowywałem się niestety do tych, do tych mistrzostw, bo nie miałem czasu za bardzo. Byłem cały rok w rozjazdach, nie grałem w turniejach rankingowych, także brakowało mi na pewno ogrania.
Do fazy pucharowej awansowali Adam Stefanów, Marcin Nitschke, Krzysztof Wróbel i Mateusz Baranowski. Ten ostatni trafił w jednej ósmej na aktualnego mistrza kraju Michała Zielińskiego i przegrał zero do czterech.
Z nim przegrać to nie jest wstyd. No. Dwa, trzeci raz, już będzie, drugi raz będzie bronił tytułu. No, dobrze grał, miał dzisiaj formę. Jestem zadowolony, że wyszedłem z grupy.
W ćwierćfinale doszło do bratobójczego pojedynku Krzysztofa Wróbla z Marcinem Nitschke. Po bardzo zaciętym pojedynku wygrał Wróbel pięć do czterech.
W decydującym frame'ie zrobiłem dwa, trzy błędy, przegrałem, był lepszy w tym meczu. Nie będę tutaj zganiał na głowę, na organizację czy na inne rzeczy.
Półfinały i finały zaplanowano na niedzielę. Jedyny w nich reprezentant klubu Hot Shots Zielona Góra Krzysztof Wróbel zmierzył się z Rafałem Góreckim i przegrał dwa do pięciu.
Emocje, dużo emocji, nerwowa gra, przez to błędy techniczne, niewbijanie dosyć prostych bil, strach i obawa wykonywania niektórych uderzeń spowodowało to, że przegrałem.
Górecki w finale zmierzył się z ubiegłorocznym złotym medalistą Michałem Zielińskim. Pojedynek był niezwykle zacięty i emocjonujący i zakończył się po jedenastu frame'ach. Rafał Górecki wygrał siedem do czterech i został nowo kreowanym mistrzem kraju.
Wielokrotnie grywałem w finałach, wielokrotnie byłem brązowym medalistą, kilkukrotnie byłem faworytem do, do tego trofeum, a nigdy się nie udawało. To jest mój pierwszy, pierwszy, pierwszy tytuł mistrza Polski, ja gram siedemnaście lat.
Na podium zatem znalazło się dwóch zawodników z Warszawy oraz wrocławianin reprezentujący Hot Shots Zielona Góra Krzysztof Wróbel. Zielonogórskie mistrzostwa zdaniem władz związku były najlepiej zorganizowaną imprezą w historii tej dyscypliny sportu w naszym kraju.
A w Grudziądzu zakończyły się w niedzielę